Dzięki.
No, ej, ej, ej.
Hej, hej, jak leci?
To samo dzień dalej.
Plastik jest z tobą.
Tylko chwilowo.
Hello, hello, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz, zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy w Grand Theft Auto, ja pierdolę, Detroit Become Human.
Zajebistego pewniaczka.
No i słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę.
Babcie kocha. Klaczka śmiga jak ta lala.
W poprzednim odcinku trochę też się działo, no ale no.
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę, Pedro. Tym razem jest inaczej. Daję 100% gwarancji. Nie przegrasz tego.
Skanuj. Under Pedro, bezrobotny kartoteka. Udział w nielegalnych grach hazardowych, oszustwa. 2005. Ciekawe.
Tak, jasne.
A możemy porucznika na przykład? O kurwa, możemy go. <laughs> Ciekawe. To jeszcze możemy chłopa. Case Gary. Właściciel firmy kartoteka opór podczas aresztowania łamanie przepisów dotyczących higieny.
Ha. Dobra, wchodzę. To rozumiem. Ej, nie pożałujesz. No co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Ej, nie musisz za mną chodzić jak pies.
Przepuść.
Przepraszam za moje zachowanie na posterunku. Nie chciałem być niemiły.
Wow. Nawet wazeliniarskie przeprosiny ci w grach.
O! I nam przyjaźń nam urosło.
Te łby z Cyberlife o wszystkim pomyślały.
Bo jedzenie no, możemy zbadać. No, na razie to zbadajmy to. Hamburger. Coś picie nie mogę, dobra, trudno.
Trzymaj.
No.
O, dobra. Napój XL. Gazowana ananasowa namiętność.
Dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi.
<laughs> Mogę wejść? Kurwa, nie mogę. A szkoda.
Hazard, cholesterol, kolega. Hazard.
Ten Pedro proponował nielegalne zakłady. Zgadza się?
Tak.
A pan obstawił.
Tak.
<laughs> Jak tu nie lubić Hanko? Cholesterol.
Pański posiłek przekracza normę kaloryczną o 40% i zawiera za dużo cholesterolu. To bardzo zła dieta.
Wszyscy na coś umrzemy.
Wzrosło, czyli się po prostu nie martwimy. Autostrada.
Dziś rano, kiedy ścigaliśmy te defekty, czemu nie chciałeś, żebym przeszedł przez szosę?
Bo by cię rozsmarowali. A ja nie lubię wypełniać protokołów zniszczeń.
O Connorze, Hank i Androidy defekt. Nie chcę tego. O Connorze.
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu, chociaż nie. Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy Cyberlife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
Defekty.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują. Androidy wcale się tak od nas nie różnią.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody. Miałeś do czynienia z defektami?
Ano.
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką. Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
Prawda.
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
Do jakich wniosków dochodzisz?
Jest pan doświadczonym policjantem i chcę zdobyć pana zaufanie. Rozwiążemy tę sprawę, jeśli będziemy współpracować.
Wzrosło nam.
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się? Proszę dokończyć posiłek. Czekam w samochodzie.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
<laughs>
Przepraszam. Wysyłałem raport do Cyberlife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Wypytaj podejrzanego. No dobra.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra. Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi,
Analizuj. Pióra. Gołąb skalny pochodzący od różnych okazów.
że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy.
Zapukaj.
Jest tam ktoś? Otwierać! Policja Detroit!
Oho.
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
Ma spluwę. O, tu możemy przeczytać sobie. Znaczy, ja tylko tak szybko to skipnę. Epidemia Bordo. Kurwa. Oho, pszczoły wyginęły. Dobra. Aż tak czekałeś na mnie, że ten?
A, co to ma kurwa być?
Przeszukaj mieszkanie.
Ach, Chryste, panie, jak tu capi.
Analizuj. Tam jakaś dziura jest.
No i gówno z tego będzie. Gość cię zmył.
Jakaś książka? Przeglądaj. Ciekawe.
Znalazłeś coś?
Nie wiem. To chyba notes, ale nie odczytam go.
A.
Spójrzmy lodówkę. Podejrzana osoba nie je.
O, dajcie mi powietrza.
No, czyli to jest android. Jak nic. Dobra, tu spójrzmy. Podejrzana osoba troszczy się o dzikie zwierzęta. No. Dobra, tutaj możemy spojrzeć. Kurtka wojskowa.
RT. To pewnie inicjały.
Umieścił je na kurtce? Nieźle, zachowanie godne siedmiolatka.
Prawo jazdy. Podrobione.
Prawo jazdy jest podrobione.
Super, warto było tu wpaść.
Tutaj. Pobierz próbkę. O! Niebieska krew.
Aj.
Dioda.
W zlewie jest jego dioda.
Nic dziwnego, że to android.
Dobra, jest efektem.
Człowiek nie wyrobiłby z tymi jebańcami. Wiesz, co to znaczy?
RA9. 2471 razy.
Że mu się tyle chciało?
To samo napisał android Ortiza przy prysznicu. Skąd u nich ta obsesja?
Przypomina labirynt czy coś. O.
Obsesyjno-komputerowe tworzenie napisów. No. Analizuj. Dobra, spójrzmy. Tu. Niedawno ruszany.
Tu możemy jeszcze znaleźć. Tutaj. Pisak. No dobra. Podejrzany był tu niedawno. Czyli co? Usłyszał, jak pukamy. Wywalił się o to. I uciekł z salonu. Czyli bardzo możliwe, że tu jest.
Prawdziwe książki. Myślałem, że już tylko
Tutaj coś mamy. Ślady palców świeże. Metalowy hak. Jeszcze powinno być tu. Ślady poślizgu świeże. Czyli tak, przybiegł stąd. Trącił. Podejrzany usłyszał, jak wchodzimy, czyli tu już jak kopnął drzwi. Czyli podejrzany wciąż tu jest.
jeden na świecie je zbieram. Ech, elektroniczne książki nie da się powąchać.
Badaj. Oh shit.
Jebane w dupę gołębie! No i na co czekasz? Goń go!
Dobra, przeskoczmy. Że akurat teraz sąsiadom ja chciał się wiercić, super. Dobra. Szybko, ale ryzykownie. Łatwo, ale powoli. Dobra, tędy. Dobra. Opcja zbalansowana, szybko, ale ryzykownie. Dobra, szybko. Kurczę, nie zdążyłem. Ale bezpośrednio, ale w tłoku, bezpiecznie okrężną drogą. Dobra, pójdziemy okrężną drogą. Opa. Dobra. To od razu na prawo. Bezpośrednio, ale wolno. Szybko, ale ryzykownie. Dobra, szybko, ale ryzykownie. Gdzie to jest? Tu. Dobra. Opa.
Juhu!
O mordę.
A, to szybko trzeba, dobra. Nie zauważyłem. Przechodzę, nie widać. Ja. Bezpiecznie, ale powoli, bezpośrednio w tłoku. Dobra, idziemy przez tłok. A, przytrzymać, dobra. Dobra, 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 przez to.
Stój, policja! O kurwa!
Goń defekta, uratuj Hanka. Dobra, uratujmy go.
Kurwa! No kurwa! Był w garści! I chuj.
To moja wina. Byłem zbyt powolny.
Dorwałbyś go, gdyby nie ja. Nieważne. Wiemy, jak wygląda. Znajdziemy go. Ty, Connor. Nic, nic.
Hank uratowany. Dobra, na tym odcinku na razie to zakończymy. Troszkę to potrwało, ale trudno. No, miałem nadzieję, że dłużej, ale... No, trudno, no będzie trochę krócej. Więc trzymajcie się, cześć.